Dzień dobry.
Dzień dobry. RIDE Snowboards Polska 2023.
Piotr.
Sebastian.
Witamy ponownie. W dzisiejszym odcinku prezentacji najnowszej kolekcji Ride'a chcielibyśmy omówić wiązania z modelu
AL6 oraz CL6. Composite Ladies, stąd CL bądź Aluminium Ladies AL. Tak? Są to wiązania, które dedykowane są stricte pod dziewczyny, które osiągnęły już średnio zaawansowany poziom jeżdżenia, oczekują wiązania, które będzie dawało im odpowiednie wsparcie, jeśli chodzi o flex wiązania, o odpowiednie featuresy, które pozwalają właśnie na techniczną jazdę na snowboardzie. I różnica pomiędzy nimi, to jest bardzo istotna rzecz, o której wspominamy, różnica pomiędzy aluminiową bazą, w pełni aluminiową bazą, a bazą kompozytową polega nieco na odczuwaniu przekazywania energii. Zasadniczo aluminium jest bardzo, bardzo precyzyjnym materiałem, który jest dedykowany troszkę bardziej osobom, które oczekują właśnie bardzo dokładnego stopniowania tej energii i dość agresywnego stopniowania energii, a kompozyt bardzo dobrze sprawdza się dla tych osób, które szukają trochę bardziej płynnego, tak ładnie w angielskim to brzmi smooth riding, czyli właśnie takiego przekazywania energii bardziej miłego w odczuciu. Niemniej wiązania z tej serii AL6 i CL6 prezentują wiele ciekawych cech technologicznych.
Na przykład jakich?
<laughs>
<laughs> No, opowiadaj.
Jednym z nich jest użycie poliuretanowego highbacku, zarówno w wiązaniach kompozytowych, jak i aluminiowych. Ten highback daje odpowiednie wsparcie dla dobrego przekazywania energii, jednocześnie bardzo dobrze tłumi drgania i nie jest bardzo agresywny w odczuciu. Także jest to idealnie dopasowane właśnie na potrzeby tych średnio zaawansowanych dziewczyn.
Highback, czyli przysłowiowa łyżka, jest oczywiście systemem ustawiania kątów.
Pochylenia, tak jest. Standardowo, jak w większości wiązań Ride'a, mamy aluminiowe pompki, bardzo dobrze działające, bardzo sprawnie działające. W tych modelach serii AL 6 i CL6 znajdziemy górny strap, który możecie zastosować w dwojaki sposób. Mamy dwie gęstości materiału, z którego jest on użyty. Jeden jest nieco twardszy, drugi jest bardziej komfortowy i w zależności od własnego zapotrzebowania możemy te strapy zamienić z lewego na prawe wiązanie i zmienić specyfikację tego, jak odczuwacie ten strap. Więc jest to wiązanie, w którym możecie bardzo dobrze skustomizować sobie flex właśnie w tej części wiązania, który odczuwacie potem na bucie.
Dolny strap jest fajnie wyprofilowany, biorąc pod uwagę to, że jesteśmy w stanie nałożyć na czubek buta lub dajmy na to na górną część, w zależności kto jak preferuje też.
Tak jest, jest on minimalistyczny po to, aby uzyskać jak najmniej elementów, z którymi cokolwiek może się dziać, natomiast bardzo dobrze siedzi zarówno na czubku buta, jak i na przedniej części podbicia. Więc pod tym względem jest on bardzo również wszechstronny w użyciu. Od zawsze RIDE promował w swoich wiązaniach również technologię cantingu. Także tutaj podstawa wiązania nie jest płaska, jest pod lekkim kątem, to jest 2,5 stopnia nachylenia. Dzięki temu canting niweluje nieco napięcie, które występuje na stawach zarówno skokowym, jak i kolanowym przy rozstawieniu się już na desce.
Dokładnie. Takie ustawienie najczęściej mamy na kaczkę.
Tak jest. Kiedy ustawiamy się na kaczkę, jest to najbardziej wszechstronny sposób dzisiaj, szczególnie dla osób, które rozpoczynają jazdę albo chcą jeździć zarówno na swoją nogę, jak i na drugą nogę. To ustawienie jest najpopularniejsze, również najpopularniejsze przy osobach, które uczą się jeździć. Canting w bardzo dobry sposób zmniejsza to napięcie, które właśnie w stawach występuje.
Na dole przy podstawie mamy grubą, tłumiącą wkładkę.
Tak jest. Podstawa wiązania zbudowana jest z materiałów, które również mają za zadanie wybierać drgania powstające podczas jazdy. Także jest to kolejny element, który nadaje komfortu tym wiązaniom. Ważne, wiązania występują w dwóch rozmiarach SC i w MC. Te wiązania, te rozmiary nakładają się w najbardziej popularnym rozmiarze damskim, jakim jest amerykańska siódemka. Dzięki temu zarówno można wybrać sobie model wiązania, który jest dobrze dopasowany do szerokości Waszych desek. W damskich deskach jest to o tyle istotne, że często damskie deski są dosyć wąskimi deskami i za duże wiązanie oczywiście może wystawać poza poza linię deski. Wiązania Ride'a czy RIDE Snowboards oferuje dożywotnią gwarancję na bazę wiązania, również wszystkie części zamienne jak paski, pompki są łatwe do dostania. Wystarczy się skontaktować z nami poprzez Facebooka RIDE Snowboards Polska. Zawsze można te elementy znaleźć, bądź my przekierujemy Was do dealera, najbliższego Waszego dealera, który jest w stanie takie części zamienne dostarczyć.
Prócz tego typu zapytań piszcie, jeśli macie jakiekolwiek inne pytania na temat innych modeli wiązań Ride'a. Wiązania Ride'a będą również dostępne w naszych punktach testowych.
Tak jest.
Te damskie i również te męskie. Jakie tam będą modele, pamiętasz?
A wszelakie modele.
Wszelakie modele. No to
Na pewno będzie tam kolekcja wiązań z serii 6, to jest najbardziej wszechstronna seria. Także przyjdźcie, odwiedźcie nas na punktach testowych. Będziemy wielokrotnie w tym roku w sezonie w górach, także do zobaczenia wkrótce.
pozdro.